Każda gra MMO ma swoje toksyczne elementy, nie inaczej jest w World of Tanks, gdzie irytujących mechanik jest wiele, od złodziejskiego RNG, zaczynając przez bohaterów ciemnoty, kończąc. Jednak chyba każdy zgodzi się z tym, że wszystkie te rzeczy mają jeden wspólny mianownik – czołgi. Dlatego w tym filmie postaram się pokazać Wam się 5 najbardziej toksycznych czołgów według graczy. Zestawienie to nie ma charakteru top, a więc dobór czołgów do konkretnych miejsc jest czysto przypadkowy. Same dane natomiast pochodzą z forum WOT, ankiet oraz zestawień, które dostępne są w internecie. A więc lecimy z top 5 najbardziej toksycznymi czołgami w World of Tanks. 1. BZ-176. Chińskie czołgi ciężkie z dopalaczami odrzutowymi zostały zaprezentowane w World of Tanks w łacie 1.19.1 na początku roku 2023 i jakoś nie odbiły się szerokim echem wśród społeczności, stając się kolejną zapchajdziurą do grindowania. Inaczej jednak radziła sobie premka BZ-176, którą można było zdobyć w paczkach świątecznych miesiąc wcześniej. Sam czołg na pierwszy rzut oka niby nie różnił się wiele od swojego drzewkowego kuzyna, jednak były to tylko pozory. Szybko okazało się, że 176 ma lepszy pancerz, mobilność oraz, co chyba przeważyło na jej renomie, działo. O Boziu, jakie to działo jest paskudne. O ile drzewkowa BZ wyposażona jest w 122 z penetracją na goldzie 270 i obrażeniami 420, o tyle do BZ-176 wsadzono skurwysyna o kalibrze 160 mm, pozwalającego strzelać pociskami burzakami premium o penetracji 225 mm i średnich uszkodzeniach 800 jednostek. WG stworzyło potwora, który bez większego wysiłku zabiera nawet najbardziej opancerzonym pojazdom po 400-500 uszkodzeń, strzelając po prostu w gąsienicę, zaś te większe muszą przygotować się na utratę 800 plus HP z bonusowym rozpierdzielem modułów i załogantów. Twórcy szybko zdali sobie sprawę z tego, jak bardzo gracze mają przejebane i BZ-176 od czasu świątecznych pudełek w grudniu 2022 już ani razu nie pojawił się w sprzedaży ani jako nagroda na eventach. Ci, którym udało się nabyć tego behemota, mogą czuć się wybrani i siać postrach na polach walki. Do czasu, aż WG stwierdzi, że przydałoby się więcej rubli w skarbcu, a wiemy, że sytuację pokroju nigdy nie sprzedamy tego pojazdu ponownie, a potem ten nagle pojawiał się w sklepie za bajońską kwotę, już nieraz miały miejsce. Także moim zdaniem kwestia czasu, aż populacja BZ-176 zwiększy się.
2. Kobra. Kobra jest jednym z pierwszych wyborów, jakie doświadczeni gracze polecają innym użytkownikom WOT, jeśli chodzi o zakup czołgów za żetony z przepustki bitewnej. Mimo niemałej ceny, bo koszt to 28 sztuk, wielu graczy decyduje się na tego Brytola na równi z Air Phase One'em oraz Char Futurem. Dlaczego jednak Kobra znalazła się w tym zestawieniu? Już Wam mówię. Wielu graczy postrzega tego meda jako jeden z najbardziej irytujących czołgów 9. poziomu. W rękach tych najlepszych Kobra jest prawdziwym narzędziem zagłady, które nie wybacza żadnych błędów. Wszystko dzięki działu 120 mm i kąsających bez litości pocisków HESH. Kobra mianowicie posiada magazynek na 4 pociski, każdy z nich zadaje średnie obrażenia w liczbie 490. Łatwo więc policzyć, że przy dobrych wiatrach potencjał tego magazynka to prawie 2000 obrażeń. Oczywiście pociski te muszą jeszcze spenetrować wraży kadłub, a przy średniej penetracji 210 mm nie zawsze się to udaje. Sęk w tym, że dobrzy gracze w Kobrach lubią kąsać swoje ofiary z flanki, przez co praktycznie każdy magazynek kończy się z utratą ponad 1000 punktów z puli życiowych przeciwnika. Dorzucając do tego świetną mobilność, znakomitą depresję i przyzwoicie pochylony pancerz, otrzymamy czołg, którego Fear Factor jest jednym z największych w grze. I owszem, pojawienie się Kobry na tej liście może lekko dziwić, jednakże na kilka wypowiedzi pochlebnych o tym pojeździe lwia część to frustracja z tego, jak ten czołg potrafi mieć w poważaniu wszelkie zasady mechaniki w grze. I jako swoistą kropkę nad przysłowiowym i niech będzie wielokrotnie powtarzane zdanie przez wielu twórców YouTube'owych. Kobra to czołg, który w takiej formie jak jest teraz, nigdy nie powinien pojawić się w grze. 3. Francuskie kołowce, a przede wszystkim Panhard EBR 105 oraz Panhard EBR 75 FL10. Początek roku 2019 zapisał się wielkimi głoskami w historii WOT jako ten, po którym już nic nie było takie samo, jeśli chodzi o czołgi lekkie. To właśnie w tym okresie do gry trafiły na tak zwane kołowce, czyli pojazdy lekkie na kołach zamiast gąsienic. Zdefiniowały one praktycznie na nowo zasady fizyki w grze. Kołowce od samego początku były nastawione na spotowanie aktywne. Ich zaletą, ale i przekleństwem, o czym później, są dwa tryby jazdy, jakie posiadają te demony. Pierwszy tryb pozwala lepiej manewrować pojazdem, ale kosztem prędkości, która i tak jest kosmiczna. Drugi tryb nadaje przyspieszenia naszemu piździkowi, ale delikatnie utrudnia manewrowanie. I gdyby na tym specjalna mechanika się zakończyła, w takiej formie by była wprowadzona do gry, to by pewnie nikt złego słowa nie powiedział. Bo przecież czołg lekki ma być szybki, prawda?
A no właśnie WG stwierdziło inaczej, że to za mało i w swojej nieskończonej kurwa mądrości dodało dla kołowców znormalizowane autocelowanie. W skrócie, taki EBR 10 tieru zapierdala 90 km na godzinę i do tego potrafi na autocelowaniu strzelić do was celnie w pełnym pędzie. Podsumowując tą patologię do kupy, gracze otrzymali gałąź pojazdów praktycznie nie do trafienia, a które same potrafią posłać wam pizdę z burzaka na pełnej, bo akurat dziwnym trafem w pierwszej minucie bitwy już są pod waszą bazą. Mało tego, bardzo często takie papiery, bo kołowce pancerza nie mają, przyjmują za zero w gąsienicę albo w działo. To wszystko sprawia, że gracze, w tym ja, pałają do kołowców jeszcze większą nienawiścią niż do artylerii. Zdaniem tych najnowsze Francuzy są niedopracowane, a ich pojawienie się w grze sprawiło, że klasa czołgów lekkich praktycznie przestała być ciekawa. Dlaczego? Bo mimo zapewnień WG, których przedstawiciele solennie zapewniali, że klasyczne lighty będą wygrywać 1 na 1 z kołowcami, okazuje się, że kołowce zjadają czołgi lekkie na śniadanie. Najlepsze jest to, że WG jednak potrafi zrobić dobre kołowce. Przykładem niech będzie drzewko brytyjskie, którego ogłoszenie przez twórców zmroziło krew prawie całej społeczności. Ludzie po doświadczeniach z Francuzami bali się, co odjebie WG tym razem z Brytolami. I co? I udało się wprowadzić zbalansowaną klasę, która co prawda dupy nie urwała, ale przynajmniej nie zniszczyła balansu. 4. Artyleria. A przede wszystkim 105 Lech 18 B2. Tak, tej klasy nie mogło zabraknąć w tym zestawieniu. Arta, zwana ścierwem, szmatą, gównomiotem albo to pojazdy, które polaryzują wszystkich graczy jak żadne inne. Śmiem nawet założyć, że klasa ta ma większe grono antyfanów niż fanów, chociaż to zapewne zależy od sytuacji na polu bitwy. Artyleria jest dostępna w grze od samego początku, jednak nie dla wszystkich nacji. Obecnie mamy w grze SPG radziecką, niemiecką, amerykańską, angielską oraz francuską. Co ciekawe, od momentu dodania Anglików w 2014 roku drzewka artyleryjskie są praktycznie niezmienione aż do dzisiaj. Jedyna różnica nastąpiła w łatce 1.13 w roku 2021, kiedy to mechanika artylerii przeszła praktycznie totalną metamorfozę. Ci, co nie pamiętają, jak było drzewiej, do roku 2021 arta polegała na swoich obrażeniach. Pojazdy te potrafiły trafić czołgi za horrendalne wartości, okupowały to niestety bardzo długim czasem przeładowania. Rebalans, który nastąpił 3 lata temu, zmienił zupełnie styl gry SPG. Od tego czasu arta strzela częściej, ale za mniejsze wartości. Żeby nie było zbyt nudno, dodano też nową mechanikę – ogłuszanie.
A teraz o co chodzi z tą artą? Zwolennicy tej klasy uważają, że pojazd SPG są pewnego rodzaju balansem gry, który wymusza bardziej aktywną grę. Najbardziej jest to odczuwalne oczywiście na CW, gdzie częstą taktyką słabszych klanów jest upierdzielanie się całym składem na bazie. Arta szybko pomaga takie kampy rozbić. Z kolei według przeciwników tej klasy artylerią grają mało rozgarnięci gracze, których akcja ogranicza się jedynie do klikania paluszkiem przycisku Fire. Gdzie leży prawda? Zapewne pośrodku. Fakt jest taki, co jest w grze dozwolone, nie jest zabronione, więc wyładowywanie swojej frustracji na arcie, szczególnie swojej drużynie, to prosta droga do zostania bohaterem w odcinku ciemnoty. Tak więc trzymajcie nerwy na wodzy. Co do samych pojazdów, bo w końcu o tym jest to zestawienie, wszyscy jednym chórem wymieniają 105 Lew 18B2 jako tą najbardziej znienawidzoną artkę w grze. Lew jest pojazdem piątego tieru, który bardzo szybko potrafi podnieść ciśnienie swojej ofierze. Jego największą zaletą jest szybkostrzelność. Przy dobrej załodze ładujemy około 7 sekund, co sprawia, że ten Francuzik przeładowuje szybciej niż skupia. Chyba sami możecie sobie wyobrazić ten spam pocisków, jak taki hatfu arciarz się na was skupi. Tak czy siak, arta, nieważne z jakiej nacji i którego poziomu, przez wielu graczy uznawana jest za czwartego jeźdźca apokalipsy. Czy słusznie? 5. Bat Chatillon Bourrasque. Podobnie jak w przypadku Kobry, obecność Buraska na tej liście może wzbudzać pewne pytania. Niestety, rzeczywistość jest jaka jest i gracze jasno pokazują, że mają mieszane uczucia co do francuskiego średniaka ósmego poziomu. Ale po kolei. Bat Chatillon Bourrasque pojawił się w grze w 2020 roku, gdzie można było go zdobyć za darmo w specjalnym maratonie, w którym gracze musieli przejść przez 10 poziomów, wykonując wymagające misje. Gdy to się udało, Bourrasque trafiał do ich garażu całkowicie za free. Kiedyś WG miał rozmach. Sęk w tym, że twórcy chyba nie przewidzieli, co robią, wprowadzając do gry tego medzika w takim stanie technicznym. Bourrasque bardzo szybko zaznaczył swoją obecność w mecie i stał się jednym z najbardziej niebezpiecznych narzędzi zagłady na swoich tierach. Czołg ten jest kompilacją najlepszych cech w grze. Posiada świetną mobilność, zacny kamuflaż oraz bardzo bolesne działo z magazynkiem na dwa pociski, zaś każdy kąsa za 360 punktów życia. Wszystko to okupowane papierowym pancerzem, ale jak ktoś jest ninja, to zbroi nie nosi, prawda? Jego uniwersalność sprawiła, że większość graczy, którzy muszą mierzyć się z nim na polu bitwy, toczy pianę z ust, nazywając przesadzonym, tak zwanym OP, Oraz toksycznym. I nic dziwnego, gdyż jak wspomniane wyżej kołowce, granie buraskiem również opiera się na taktyce kąsania. Czołg, który łączy w sobie cechy meda i lighta, jest po prostu stworzony do tego, by wkurwiać graczy i robi to bardzo skutecznie. Dlatego też nie mogło zabraknąć go na tej liście. Na koniec jeszcze honorowe trzy pojazdy według mnie, które na tej liście powinny się znaleźć, więc po kolei. Pierwszy. Waffentrager Auf S100. Niszczyciel czołgów, który kiedyś był w drzewku niemieckim, ale po 2016 roku został zastąpiony przez Grille 15. Według WG nie pasował stylem do reszty drzewka, jednak czy słusznie? O ile WTek faktycznie nijak wpasowywał się w nowe drzewko wieżowych niszczycieli czołgów, o tyle sam był koszmarem dla graczy, którzy dali się złapać w jego sidła. Pojazd ten posiadał dwa działa magazynkowe do wyboru, 12,8 cm oraz 15 cm. Pierwsze z pięcioma pociskami, każde 560 obrażeń, co dawało potencjał na magazynek 2800 damage'a. Drugie działo zadawało 750 obrażeń na strzał, ale pocisków w magazynku było 4, co przekładało się na 3000 obrażeń z jednego klipa. I mówimy to o wersji po nerfie, gdyż przed nim na początku samym pocisków w 128 było 6, co pozwalało zdjąć praktycznie każdy czołg w grze na jedną celną salwę, wliczając to Mausa. Oprócz tego Wafel posiadał w pełni obrotową wieżę. Jedyne słabości: duża kubatura i papierowy pancerz. Nie zmieniało to faktu, że Wutek był na swoje czasy najmniej zbalansowanym czołgiem, co musiało skutkować zmianami, jakie go spotkały. Co ciekawe, Wafel wraca co jakiś czas w specjalnym trybie z lekko zmienionymi statystykami, a niektórzy szczęściarze mogą dostać go na wyposażenie do grania na randomkach za konkretną liczbę bitew. No chyba że gracie na serwerze chińskim, bo tam wafla możecie nabyć w sklepie premium za realną gotówkę.
ELC Even 90.
ELC jest uznawane za najbardziej sneaky lighta w grze. Doświadczeni gracze potrafią na nim robić cuda, a wartości obrażeń po wykryciu nierzadko wynoszą od 8 do 10 tysięcy. Z tego powodu Imon jest również odbierany jako najbardziej utrudniającego grę zwiadowcę. Wszystko dlatego, że z powodu swoich rozmiarów i horrendalnych wartości kamuflażu bardzo ciężko go wykryć oraz trafić. Przy dobrej załodze ELC zostaje dostrzeżony dopiero jak ktoś na niego najedzie, w tym czasie pozwalając swojej drużynie robić ser szwajcarski z pancerza przeciwników. Dodając do tego działo z magazynkiem na 3 pociski, każdy po 220 obrażeń, otrzymujemy niezłego i bardzo irytującego skrytego zabójcę.
3. Panzerkampfwagen 2 Aufs J. Ten lolek jest na równi z typem 5.9 praktycznie legendą World of Tanks. Kiedyś, jak jego chiński odpowiednik oraz wiele innych pojazdów zresztą, nie do zdobycia. Teraz niestety swoją wyjątkowość stracił z powodu pazerności WG, które to za nic ma dane słowo i czołgi, które już nie miały nigdy trafić do gry, pojawiają się regularnie w sklepie w bundlach o horrendalnych wartościach. Tak jest z PZMJ, ale i typem 5.9, E25, Mutantem, a zapewne niedługo i wspomnianym w tym artykule BZ-176, jak się kasa zgadzać nie będzie. A nie będzie. W każdym razie, co do PZ-2J, kto spotkał go na drugiej, trzeciej tierze, ten wie, o co chodzi. Pancerna kobyła, praktycznie nie do przebicia, z magazynkową pierdziawką zamiast armaty, co wymusza tylko i wyłącznie grę na goldzie. Łącząc spory jak na te tiery pancerz oraz karabin z penetracją 46 mm, otrzymujemy twardy orzech do zgryzienia, zwłaszcza dla graczy początkujących, którzy po spotkaniu Fioleta w PZ2J zapewne od gry się po prostu odbiją i ją odinstalują. I tak przedstawia się moja lista najbardziej toksycznych czołgów World of Tanks. Czy pokrywa się ona z waszymi odczuciami? Zabrakło na niej jakiegoś pojazdu? A może wręcz przeciwnie, pojawił się na niej według was niesłusznie? Zapraszam do dyskusji w komentarzach, a na razie się żegnam i słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia, bajo. Cześć!